Poczekaj trochę na doping, bo tak bez dopingu to słabo się rzuca. Wszyscy głośno. Hania, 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 Hania. Hania, słuchaj, podejście jeszcze. Piotrek. I Hania, jeszcze jeden rzut. Hania jednak dwa rzuty jest za dwa nietrafione, ale mamy trzy rzuty za 3 punkty, czyli masz 3 punkty. Brawa dla Hani, bardzo dobry wynik, duże brawa. Dobra, przekazuję następnej osobie. Teraz ciebie zaprosimy. Czekaj, zrobimy tak na zmianę. Chodź, jak masz na imię?
Janek.
Janek, dasz radę? Jesteś przygotowany dobrze? Widzę, że Janek tutaj z pełną energią, z werwą. Czekaj, Janek, chwilę. Jak jest doping, to lepiej się rzuca. Dobra, damy doping Jankowi? Głośno. Janek, Janek. Janek, od razu podejście na 2 punkty. Oj, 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 wyleciało, Janek, słuchaj, troszkę skupienia. Janek. Głośno, Janek, jest punkt, dobrze. Głośno, i ostatni rzut. Brawa dla Janka, słuchajcie, Janek ma 2 punkty, bardzo dobry wynik, gratulujemy serdecznie. Chodź, i teraz to będzie.